Siemanko, witam was skyninjapl, a to jest drugi odcinek ze Skywarsów. No dobra, jeśli podobają ci się moje filmiki, możesz zasubskrybować mój kanał, oceń ten film, nie żebrę o łapki w ogóle, nieważne, nie przedłużając, przechodzimy. No to lecimy może na mleko. No, gra się już rozpoczyna, to fajnie. Ta mapa akurat jest taka sobie, bym powiedział. Tak. Ten odcinek, który nagrywam teraz, on wleci właśnie dzisiaj, więc jak go oglądacie, to dzisiaj go nagrywałem. No to rozpoczynamy mapkę. Mam Optifine wyłączony, jasne pewnie. A nie, dobra, innym przyciskiem. Nieważne, Optifine jest bardzo przydatny. Dobra, szybko, może mieczyk będzie, jest mieczyk, dobrze, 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 mi pasuje, mi pasuje. Dobra, bo muszę rozciąć pajęczynę, żeby otworzyć drugą skrzynkę, w której znajdę nic ciekawego. Buty łucznika. Aha, ale nie ma. Dobra, ale mam przynajmniej knockbacka. Knockback bardzo przydatny, przydatny. Bardzo się przydaje. Dobra, zaraz ktoś mnie zepchnie. Dobra, może spróbuję. Gościu wyrzuca diaksy, serio. Serio, serio, dobra, dobra, nie, nie, nie. Nie będę tego komentował. Dobra, dobra, gościu zaraz zacznie rzucać. Tak jak myślałem, będzie chciał rzucić. Aż szybko się wróciłem. Na szczęście. Gościu już jest na środku. Kurde. Trzeba coś z tym zrobić. No nie no, tego nie zepchnę tak szybko. Dobra, odwrócił się, odwrócił się. Mamy czas. No i wracamy się, wracamy się, wracamy się. Szybko, no bo on już tutaj... No, dobra, szybko. No, rzucił kulą, rzucił kulą. Chciał, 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 ale... Gdzie on jest? On jest tutaj. Kurde. Gdybym... No, nienawidzę, nienawidzę klas. Nienawidzę klas po prostu. Klasy to jest najgorsze, co mogli zrobić. Tak, to jest moja opinia. Oczywiście ja wiem, że dużo ludzi lubi klasy, ponieważ je ma, ale jeśli ktoś wszedł na ten serwer trochę później i mnóstwo ludzi mają już klasy, to komuś takiemu trudno jest zdobyć jakąś dobrą rzecz, bo już wszyscy mają klasy i mu samemu jest trudno zdobyć klasę.
A tego. No i nie może przez to wygrać, bo tej klasy nie ma. I dlatego ja uważam, że system klas na serwerach jest po prostu niesprawiedliwy, bo ci, co usłyszeli wcześniej o serwerze, mają po prostu jakby monopol na wygrywanie, czy coś w tym stylu. Tak bym to ja nazwał przynajmniej. Także no, ja uważam, że sam system klas jest niesprawiedliwy. O, ktoś został zbanowany za cheaty. Fajnie. Znaczy, że coś tam jednak robią. Dobra, mam łuk. Mam jakiś mieczyk, skromny oddech. Skromny mieczyk nie jest. Słabizna właściwie, tak naprawdę bym powiedział. Dobra, może coś tutaj znajdę lepszego. No! No i to już coś, to już jest coś, to już jest coś. Takie coś to mi pasuje, no. To już się nie będę wkurzać, bo mi to pasuje, nie? Chodź tu, gościu, rzucę ci potkę, żebyś tutaj przyszedł. Nie szybciej. Zeskoczę. Dobra, wyskoczyłem, jestem na środku, fajnie. Pewnie zaraz zginę. Jak zwykle, nie? To jest dosyć tradycyjny sposób, co zrobić. Myślałem, że ten gościu spadł, a jednak nie. No, co za... Jaka aura, co za cheater? Sakra, no. Ja go trafić nie mogę, nie? On mnie trafił bez problemu. Po prostu cheatowanie na najwyższym poziomie, dobra. Nie, dobra, może nie na najwyższym. Ale w każdym razie cheatowanie, ja tak uważam. Że to były cheaty, to były cheaty. Nieważne, powinni go zbanować. Dobra, no to jest odcinki ze Skywarsów i tak pewnie będą dosyć krótkie. To jeszcze może, jeśli tą mapkę przegram tak szybko jak poprzednia, to może jeszcze jedną zagramy. I to będzie koniec. Jak na ten odcinek. Oczywiście, bo oczywiście będę nagrywać więcej odcinków z Skywarsów. Serio? Tak, będzie jeszcze jedna mapka, spokojnie. Dlatego nienawidzę klas. Dlatego, dokładnie dlatego nienawidzę klas. No i jak zdobyć klasę, kiedy inni już tą klasę mają i zabijają cię z dużą łatwością, bo ty tej klasy nie masz. I nie możesz zdobyć expa, żeby tą klasę zdobyć. To jest po prostu, no... No nic, no. Nie, nie, chyba nic nie da się na to poradzić.
To trudno, no o, no i tu mamy jakiś dobry mieczyk. To też nie chcę dać się zabić z samego początku. Co? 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 Serio, serio, naprawdę. O, dobrze, nie zabiłem się, świetnie, świetnie, świetnie. Jestem z tego bardzo zadowolony, iż nie zginąłem na dokładnie samym początku. Siemaneczko, kolego. Zabity. Ładnie, ładnie. To mi się przyda, dobra, szybko, szybko. No, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Tak jak myślałem. Szybko, szybko, nie? No. To może jeszcze, z racji, że ta... No nie chcę, żeby były takie krótkie odcinki. To może jeszcze jedną arenkę sobie zagramy. Co, soj? Nie. Nie mam zamiaru. O, mam już tego. No, akurat taki sam level. I taka sama ranga. Brąz trójka z tego na rankedach zdobyta. No to czekam, aż się arena zacznie i... A potem może coś się kiedyś uda. Zresztą poza odcinkiem to ja jestem w stanie wygrać. Jak nie ma, jak jest odcinek, to nigdy nie wygrywam. No, to jest dosyć typowe. Wszyscy tak mają, to jest bardzo znany sposób. Poza odcinkiem wygrywają ludzie, wszystko jest spoko, jak najbardziej. A no, na odcinku, no to nie ma możliwości, nie ma możliwości, nie masz możliwości wygrać. No dobrze, spadłem. Aha, noob. Naprawdę to ja jestem noobem, a nie on, ale dobra. Nie będę tutaj robił problemów. Tamten gościu miał antynoka, czy mi się tylko wydawało? Tak mi się wydawało. Ten ma antynoka i to jakiego jeszcze? A może nie? Ja go zepchnąłem? Czy gdzie on w ogóle jest? Nawet nie wiem. Koleś, nie ma żadnego sojusza. Chodź tutaj, zginiesz. Mhm. Przeklęte klasy. Po prostu klasy nie mogli nic gorszego mieć na tym serwerze. Będę hejtował te klasy na tym serwerze wciąż i wciąż i w każdym odcinku Skywarsów będzie pojawiał się hejt na klasy na tym serwerze. No dobra, ale to już będzie koniec tego odcinka. Żegna się z wami skyninjapl i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!